Czekali na ten moment od chwili, kiedy przyznano im organizację finałów piłkarskich Mistrzostw Świata. Współczesna Afryka Południowa dziś przeżywa wielki dzień, a jeszcze większy przeżywać będzie 11 listopada. Dziś radość i święto, a 11 będzie trochę smutno, kiedy kończyć się będą te pierwsze na kontynencie afrykańskim Mistrzostwa Świata. Witają Państwa i Dariusz Szpakowski.
Włodzimierz Lubański.
Zapraszamy na ceremonię otwarcia. Popatrzmy na współczesną Afrykę. Kraj kontrastów, gdzie stare z nowym, tradycja ze współczesnością, miasta i natura egzystują ze sobą w jednym miejscu. To jest Republika Południowej Afryki. Okazja, tylko Tshabalala musi strzelić. Strzelił! 1-0! Pierwszy gol w finałach. Tshabalala!
Piękne uderzenie, teraz taniec radości.
Do niego zagranie za mocne, ale dojdzie Maicon, Maicon, aj proszę!
Bramka! Ale popatrz, jak padła ta bramka. Pierwszy raz obieganie z boku Maicona, piękne podanie Elano. No i przy dużym ryzyku, ale również dużej klasie.
Raz Hiszpanii szansa! Okazja! Nkufo! I gol dla Szwajcarii! Coś niebywałego! No tego się nikt nie spodziewał! 52. minuta. Gelson Fernandes. Myślałem, że to Nkufo, bo to też
Donovan, okazja, Donovan, czekają partnerzy, Donovan, sam! 2-1. Ależ uśpił teraz Handanowicza.
Pomylił się Cezar. Długie podanie do...
Aguero, okazja dla Argentyny. Będzie czwarty gol, ależ piękna akcja drużyny Argentyny. A Higuain kompletuje hat-tricka w tym meczu.
Aleksandrosa Corwasa, Kalu Uche i jest gol! To zawsze jest niebezpieczne dla bramkarza. Kalu Uche jest bohaterem Nigerii od 16 minuty. No, polski akcent mamy, no bo grał w naszej lidze. Kalu Uche utonął teraz w objęciach całej ławki rezerwowych.
Uwaga, Cristiano Ronaldo, czy zdąży? Ronaldo, gol! Wreszcie! To jest to, na co czekał Cristiano Ronaldo przez ponad 2 lata.
Jest Altidore, Donovan, gol! Gol, gol! Dla drużyny Stanów Zjednoczonych. Ależ radość niesamowita Amerykanów. Coś nieprawdopodobnego. Fantastyczna akcja. Ruszą zdecydowanie Anglicy. Uwaga! Gerrard! Gol! Nie ma gola, piłka zdaje się, że spadła za linią bramkową. Piłka odbiła się za linią, ależ oczywiście to jest gol dla Anglików.
Jaki gol!
Gol, który powinien zostać uznany.
Kalucha teraz błąd. Kevin Prince Boateng poszedł sam na przebój. Boateng z daleka gol! 1-0 dla Ghany. Ależ początek wymarzony.
Straszny błąd Clarka.
1-1.
Bardzo ładne uderzenie.
Przerwał złą passę Donovan w swoim życiu. Bramka piękna, dająca wyrównanie. W biegowym pojedynku
Jan, szansa Gali, Jan! Jest! Jest bramka!
A więc te czary były jednak skuteczne.
Nie. Wychodzi Portugalia, David Villa! Eduardo Villa, gol! Zrobił to, zrobił to ponownie!
Indywidualnej akcji Ramirez i Rafinha!
Miejsce do kontrataku, dużo miejsca do wprowadzenia piłki. Tutaj mówimy o klasie zawodników.
Holendrów pod bramką Julio Cesara i 2-1! Holandia, to jest głowa Wesleya Sneijdera, to on robi różnicę! Niesamowite! Kwadrans po bramce wyrównującej! Piłkarze z Europy!
Czeka Maxi Rodriguez, Diego Forlan, Diego
Forlan, gol! Ależ bramka marzenie! Nie wiem, ile to było metrów. Przywraca nadzieję Urugwaju.
Powiedziałem przed uderzeniem, jest to odległość, w której zarówno Suarez, jak i Forlan mogą się pokusić o uderzenie.
Gyan przed swoją szansą uszczęśliwienia Ghany i Afryki. Rusza! Gol! Poprzeczka! A więc będą karne! Są szczęśliwi Urugwajczycy.
Coś niesamowitego.
Na podanie Klose. Ozil pod bramką, Klose! Argentyna na kolanach. Mirosław Klose bohaterem. Naprawdę zapamięta swój setny mecz. Maradona nie wytłumaczy się z tej klęski.
Okazja Iniesta, pole karne, Xavi, David Pedro i nowy słupek, bija, bija, tylko bija, się nie myli, a więc czekali, czekali i doczekali się. Hiszpania teraz śpiewa, Hiszpania szaleje. To jest ten moment, kiedy można wreszcie w tym meczu zaśpiewać to, co śpiewali wielokrotnie. Ija, ija, via, es una maravilla.
Xavi tym razem w pole karne.
Puyol! Jest 1-0! Wykorzystuje drugą szansę.
Stały fragment gry. I jak się ma na boisku takiego wojownika jak Puyol, z jaką dynamiką, z jakim wyjściem do góry wszedł na ten pojedynek.
Bardzo ładnie przedarł się na prawym skrzydle, dośrodkowuje, jest Forlan! Ale bramka! Urugwaj prowadzi 2-1! Nieprawdopodobny gol Diego Forlana!
I teraz Robben, będzie 1-0. Robben, Casillas, ależ on to obronił. Coś niesamowitego. Fabregas, Iniesta, nie ma spalonego, Iniesta!
Gol!
Hiszpania! Hiszpania 1-0! Już jest, już jest, już jest ten moment. A tak! Hiszpania szaleje! Hiszpania jest wielka! Hiszpania mistrzem świata! I tak będzie przez najbliższe 4 lata. Osiągnęli to, co Niemcy. Zdobyli Mistrzostwo Europy, a teraz Mistrzostwo Świata. Złote konfetti, ależ któż będzie pamiętał te wszystkie brzydkie chwile, kiedy teraz się rozpoczyna fiesta. Rozpocznie się jedno wielkie szaleństwo. Hiszpania pierwszy raz w historii.